Witam, z tej strony Engi Cat. Witam was w chyba już drugim odcinku albo trzecim. Prawdopodobnie drugim odcinku, o Jezu, z e, unboxingu. Jak wiecie, o, kot przyszedł nawet. O, kot reveal. Powiesz coś? Nic nie powie. Dobra. To ty sobie idź. E, tak czy siak, dzisiaj sobie robimy unboxing tego, tej paczuszki, którą sobie zamówiłem. Olejka, już się kotują gdzieś mi się dobra. E, no więc tak, najpierw wam przedstawię może opakowanie. Mikrofon tak, o. Dobra, więc tak. E, oj, może ja się trochę odsunę, ale patrzcie. Opakowanie wygląda tak. E, zamówiłem sobie to z internetu, znaczy znowu mi kuzyn zamówił tak jak te słuchawki, które teraz nie mam przy sobie. E, ale użyję ten nożyczek, żeby to otworzyć. Cholerstwo się trzyma. Gdzie to, to jest? Ale ja nie potrafię tych nożyczek używać, nie? Ja pitole. Ale powiem szczerze, że starannie zapakowane. Dobra. To to... I. O, kurde, jak koperta. O, ale w folii bąbelkowej chyba jest. Ech. Dobra, to to za chwilę, ale czy jest tam coś? Nie. Dobra, czyli to sobie odłożymy. O, tutaj mamy główny ten. Wam, wam to pokażę z bliska. O. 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 Słuchajcie się w to. Dobra, więc folię sobie odłożymy. I co tu? I patrzcie jeszcze, jakie tutaj zarąbiste pudełeczko jest. Pokazałem wam już przed chwilą, ale było w folii, teraz nie jest. Hmm. Jak to się... O, o, o! O! Nóż masełkowy. Pamiętacie ten mój stary czarny? Znaczy czarnego koloru, może tak? Oczywiście nie jestem rasistą, ale... Folia. Tak się prezentuje ten nóż.
I ojej. O. Uwaga. Nie przewidziałem jednego. Nie mam bladego pojęcia, jak się trzyma te noże, bo tamten, pamiętacie, był taki standardowy, można powiedzieć, że płaski, ale ten też jest nawet git. O Jezu. Trzeba go będzie trochę rozruszać, ale tak się prezentuje. Chwileczkę, tak się prezentuje w swojej okazałości. O, tak się prezentuje otworzony. No i co? Taki sobie krótki odcineczek z unboxingu tego noża, jakże zacnego i pięknego. Nie było się z nim, nie pitoliłem się z nim tyle, ile się pitoliłem ze słuchawkami. No i co? No i ładny, kolorowy. O, już nawet ciutkę. O. Oj, eh. Dawno sobie takim nożem nie kręciłem, więc będę musiał dojść do wprawy. Ale kiedy już do... No i jeszcze te śrubki ciutkę utrudniają, ale na pewno się fajniej nim kręci niż tamtym poprzednim. Dodatkowo jest on sobie taki fajny, kolorowy. I się fajnie od niego światło odbija. Nie wiem, czy to będzie widać na nagraniu. Ale miałem sobie przed nagrywką zasłonić te rolety tymi jakże zacnymi zasłonami. A wam nawet pokażę, jak to będzie wyglądać. Widzicie, dużo, dużo ładniej, ładniej by to wyglądało, ale oczywiście geniusz ja zapomniał tego zrobić przed nagrywką. Wiecie jeszcze, kiedy sobie to przypomniałem? Tak, teraz jak wam o tym mówiłem. Więc cóż, cholera jasna, nic nie widzę. Chuj z tym. W ogóle, w ogóle na dworzu brzydka pogoda, deszcz pada, wszędzie woda, więc nie polecam ogólnie. Tak czy siak, taki sobie oto fajny nóż. Jak widzicie, też kamerka jest inaczej, zazwyczaj jest to na monitorze, ale mam taki syf na biurku, że mi się tego nie chce pokazywać, ani później tego w montażu wycinać, albo jakoś inaczej edytować. Więc postawiłem kamerkę na butelce od mleka. Jestem genialny! Na początku chciałem sobie postawić na głośniku, ale niestety e, nie wyszło. No to cóż, jeszcze raz po pokażę ten nożyk, bo fajny. O, już nawet doszedłem do wprawy, patrzcie. Ziu, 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 ziu.
Ojej. Trochę mi zajmie czasu, zanim dojdę z nim do wprawy. Ale powoli się już uczę. Patrzcie. Ziu. Oj, nie złapałem. Ale no. Powiedzcie mi, czy wy chcecie więcej takich filmów z unboxingów? Ponieważ planuję sobie też niedługo może zamówić część do mikrofonu, ten koszyk. Ponieważ on jest... A wiecie co, ja wam nawet go pokażę. Na tyle, ile mi się uda. Chwileczkę. O, ta część, dokładnie ta część. To, to, to jest tutaj całe... Patrzcie, ten mikrofon powinien być tak. A jest tak. Dodatkowo to jest tutaj złamane i jest sklejone kropelką przeze mnie. Więc no. Also, polecam wam czekać na wakacje. Ponieważ wtedy będzie film, na który ja i Drip bardzo czekamy. Znaczy on jeszcze nie jest nagrany, ale Drip wie, o czym mówię. No i... Siu, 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 siu. No i co? No i sobie taki fajny oto nożyk. No i co? No i cześć.